Hej, cześć, siema, wszystkim. Tutaj ja, Kocio, to jest trzeci, tak, trzeci odcinek Let's Play Minecraft Hexxit. <clears throat> E, jak szedłem do tej wioski, to akurat przyjrzałem moje nagranie i tam widziałem, że tam, o gdzie się teraz patrzę, jest jakaś malutka budowla i właśnie chcę ogarnąć, co to jest w ogóle za budowla, <clears throat> żeby móc... Bo jak na przykład przejdę ten wulkan, to nie będę miał co robić. What the fuck. Będę miał co robić na następny odcinek, a te świnie dalej tu stoją. Trochę jestem zamulony. A to jest chyba taka wieża, gdzie jest, jest boss, tak myślę. Ha. Uhu, trochę to większe, jeśli myślałem. I diamenty znaleźliśmy, ale na razie nie będę ich wykopywał. Chcę zobaczyć, co to w ogóle jest. Za chwilę idziemy do tego wulkanu. Ale chcę zo- O, mam laga. Aha, i przepraszam was, jak będą takie czasowe ścinki. O Boże. Że, bo mi się Mirlis czasami laguje i... I nie wiem dlaczego, czym to jest w ogóle spowodowane. Ale to jest trochę dziwne. Dlaczego tak daleko trzeba schodzić? What the? Jak się wystraszyłem, nie? Zombie Defender. Mmm, widzę, że tutaj będzie z tym troszeczkę zabawy. Dobra, to może ogarniemy to później. Albo nawet w następnym odcinku, jak, jak ogarnę tego, tego. Yy, ten, ten, no, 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 ten wulkan. I dlaczego tutaj się tak długo wchodzi? Jest takie nudne. Mm, widzę, że ja tędy schodziłem. Dobra, to już mniej więcej wiem, jak to ogarnąć. Eee, dobra, to pójdźmy sobie do tego wulkanu, który jest właśnie tam i tam diamenty będą. Tak, będą tam diamenty może. I znowu widzę diaksy. Dużo tych diamentów trochę na Hexxicie, nie? Eee, nie wiem jak... Gdzie one są? Zgubi... O, tu są. Diamond. Thank you. W ogóle ja chcę zobaczyć, jak ten wulkan wygląda od środka, bo nigdy nie wiedziałem, jak on wygląda. Od razu mówię, że gram w Hexxita pierwszy raz. Także nie jestem tutaj jakimś ekspertem z tych wszystkich Minecraftowych. Łodo! Jakby trochę tak... Czy mi się uda jakoś w ogóle tam zejść? Ja chyba wątpię. Nigdy nie kopać. Nigdy nie kopać. Never. Żelazo mamy, ale się boję w cholerę. Się boję. Tak bardzo. Chyba ten wulkan będzie taki duży, że podzielę go aż na dwa odcinki. Bo jak żeby inaczej, że mój program dogrywa emeraldy mamy Mmm. Widzę, że tutaj mamy coś ciekawego. Jakieś spawnery, tylko żeby to nie były blazy, bo się zesram. I ja już bym umarł, jakbym tam wbił. O Jezu, jak ja się boję, jak ja się boję, jak ja się boję, ja się boję, ja się boję. I nie wiem, czemu mówię takim dziwnym głosem. Trochę mnie to... Ha! What the fuck? Co to jest? Jakieś mobki dziwne. Dziwne moby. Bo ja mam na łatwy? Ho, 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 ile szczęścia. Wykop to wszystko, ziom. Trzeba ograbić do samego końca. Co w tych skrzynkach w ogóle? Syryus, żarcie. Wezmę sobie chleb. Kolejne żarcie i chleb. Mm. Widzę, że trochę będzie z tym tutaj zabawy, ale... Widzę też szkieleta! Dobra, nie macie. Dlaczego nie ma skrzynki? To jest nie fair. Nie ma skrzynki, ale mam za to emeralda. Ale będę miał czym handlować z osadnikami. Dużo czym? Znaczy, będę miał dużo emeraldów, żeby z nimi tym handlować. Hmm. Może włączmy sobie na normal, może wtedy się zacznie res, bo chcę się trochę pofajcić. Tylko żeby to fajce, faj, ten fight nie skończył się śmiercią. I chyba zaczęło się respić. Tak coś sądzę. A tędy nie przejdziemy, to będziemy musieli zejść niżej. Ale za to mamy dwa emeraldy kolejne i tam przepaść mamy. I ten emerald chyba spadnie w tą przepaść? Nie. Amen. Wow, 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 to fuck? Co, co, co to jest? Co to jest? Co to jest? I czemu on zniknął jakoś dziwnie? I czemu mam tak mało H P? Żryj, tylko żryj! Nie jest tylko ży... What the fuck? A, strzały. To wszystko, co mi się przyda. Niszcz! Yeah. Co mamy? Strzały i gunpowder. Mamy dużo gunpowderu. Tak, dużo gunpowderu. I mamy emeralda, który... Nie, nie spalił się. Mm, puste skrzynki, to jest pułapka. LOL. To było trochę dziwne. Aha, bo to ten, nie zauważyłem. To idzie w taką tą spiralkę. To spoczo, spoczo loczo. A najpierw będę ich wszystkich ściągał. Skąd on wiedział? O ty cheaterku mały. What to? Jak on mnie... Gdzie on zniknął? To dziwne było. On tak, oni tak znikają. Diaksy i emeraldy. Co my tu? What the fuck? Co to jest? A to ma całkiem inną grafikę niż Minecraft.
Mm, powiadacie, że mogę to zjeść? Nie dzisiaj. Będzie ciekawie, ale nie dzisiaj. <clears throat> Będzie ciekawie, ale nie dzisiaj, spoko. Give my diamond. Wiesz co? Pinks. Headshot. Pinks. I już cię nie ma. To jest takie fajne ten... A właśnie, wypróbujmy ten Legia Bow. Wypróbujmy Legia Bow. Legia Bow. What the fuck? Dwie strzały? What? Spo... O, głowa z... Ja. Zarąbiste. Żałuję, że go wcześniej nie użyłem. Oj, żałuję teraz ma na maksa. Tylko żeby teraz nie spaść. A w ogóle siódma minuta. Boże, ale ten czas szybko leci mi. Oj, tu jest ten emerald, co tutaj spadł. Oj, diaks. Ale będziemy mieli surowców. Sobie duży ma fuck. A, nie macie. Dlaczego ja nie użyłam Legia Boła? Legia Boła. Legia Boła. Jak dostał pięknie. Nie ma was. To ja sobie wykopię za ten czas diamenty. I kolejny diamonds. W ogóle nie wiem, dlaczego ja nie, nie mam za bardzo miejsca na te surowce poboczne. Przydało nam się tutaj jakiś ogarnąć backpack. I mam creepera. I to mnie nie bardzo cieszy. Bo ten creeper... To jest jakaś pułapka, ja tak sądzę. To jest jakaś pułapka. Ten Legia Bow strzela dwoma strzałami, ale jest mniej celny! Ała, murzynie! I jeszcze nie dosta-, nie do-, nie dostaniesz mnie po prostu. A gdzie jest ten ten? U? Creeper! Hej, Creeper! Nie macie Creeper. I to jest taki trollface, nie tutaj. O, co to jest? Wywalmy śmieci, czyli to, yy, to, yy, nie, to nie. Mm, to może się przydać. Mm, nie, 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 nie. Nie no. Weźmy to, weźmy to, to i to. Weźmy strzał, nie, nie pszenicy, nie. E, strzały. Weźmy węgiel, węgiel. I weźmy sztabkę żelaza. Ha. Ha.
Heheszki. To było śmieszne. Tak śmieszne, że zbyt śmieszne. Dobra. Nie wiem, jakim cudem to jest latające, ale dobra. O, mamy blok złota. I kolejny golden coś tam. Fuck! Nie! Co? Ja to wyrzuciłem, ale nie wiem czy... Aaaa! Skąd wy... Sk... Więcej was matka nie miała! Może nie. Giń, ziomie! I się tutaj narespiło, bo tutaj jest spawner ukryty, widzę. Nie, mam laga. Kurde, martwię się, że w nagraniu będzie ścinki, ale zobaczymy. I wyrzuciłem chyba ten blok złota. Wyrzuciłem go do... Jest tutaj, ja pierdzielę. Już myślałem, że takie nie, on przypadł tu nagle. Jej, on tu jest. Dobra, wyrzućmy te dynie, one są w ogóle do kitu niepotrzebne. Spoko. Jej, mam fajne łupy i mam jakiś magic boomerang. I dam go zamiast... Dobra. Nie, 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 nie. Boże, mam tyle tych łupów, że... W ogóle po co nam dwa łuki? Zróbmy sobie tak. Ten damy tu. No. Od razu lepiej, kurde, bitches. I się boję, że coś mnie zepchnie. Tak bardzo. Się zesram, jak ktoś mnie zepchnie tutaj, dlatego muszę uważać na mopki. I różne gówno. Diamonds, mamy trzy diamonds, mamy trzy diamonds. I mamy emeralda, emerald. Nie, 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 nie. Ja sobie zrobię tak. Żeby nie było, zrobię z, wokół siebie taką kopułę, żeby nic mnie nie zestrzeliło przypadkiem. O i fajnie. Potion Essence, nie wiem, to chyba się z tego robi strzały, ale nie pamiętam. E, dobra. Potion Essence. A. Dobra, i znowu. I teraz taki trollface, nie? Coś mnie zestrzeliwuje i wpadam do tego. Yy, do lawy. Ja bym się wkurzył. Bym chyba zawiesił moją serię. I trochę za wysoko to zrobiłem, ale dobra. Golden Gihasi. Nie wiem w ogóle, co ja gadam, ale dobra. O wilku mowa! Mamy backpack! Jej! Mamy backpack, mamy backpack. Mamy backpack i możemy schować itemy. To schowam, to schowam, to schowam, to schowam, to schowam, to schowam, to, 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 to. Nie, tego nie. To, nie, tego też nie. Mm, no myślę, że większość... Szkoda, że nie mogę go jakoś nazwać, bym go nazwał fajnie. O, e, e, fuck. Nie sięgam, muszę troszeczkę. What the f...
Spoko. Longbow. Widzę, że mamy tutaj fajne upgrade'ichy. Co jest ten longbow? Może da jakieś więcej damage'a? Nie, ale jest jakiś inny, jak zwykły chyba. Tak myślę. Jest długi. Ale jest jakoś też zbugowany. Dobra, idziemy stąd dalej. Let's go. Czas ruszać w nieznany i bić się z pająkami. I zapomniałem chyba wykopać diamentów tu dużo. W ogóle, czemu one mają aż dwadzieścia pięć H P? To jest takie niepojęte. Mam pomysł, ale to będzie trzeba się z tym trochę pomęczyć. Hmm. Ściągnę ich z łuku, o ile mi się uda. Nie, nie uda mi się. Jednego mi się udało zdjąć. Po cichutku. I zaraz zrobimy takie mek- meksykańskie pierdzielnięcie, nie? Takie pierdzielnięcie i nie wiem, jakim cudem on to odbiłeś. Defender! Ała, o ty, jaki mały cheater. Jakim cudem ja mu tak mało hapsa zadawałem i mamy dużo żareła. No i gin z tego. A, spawner, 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 la, la, la. Dobra. A, gin! Dobra, nie ma się. Zbieram tylko jabłka, to jest taki, to jest taki troll. Masz tutaj tyle rzeczy, a zbierasz tylko jabłka, nie? O, znowu coś tam. Jakiś gela, no to slime. Nie wiem, do czego to w ogóle służy. Można, a wiem, że można to jeść. Nie wiem po co. Może to coś mi da? Może będą jakieś prokoksy, może się coś zmienię. Nie wiem, ale tutaj jest jakiś spawner bez skrzynki. Mm. O, Boże, zapo- zagapiłem się, ale tutaj będzie zwiedzania od dółki. Pip. Dobra. Dobra, to będzie odcinek dwudziestominutowy. Tak, będzie to odcinek dwudziestominutowy i myślałam, że zaraz spadnę, ale nie spadłem. Jezu. <laughs> Jezu, dlaczego ich tutaj musimy tak dużo, dużo, dużo. O Boże, dobra, strzeliłem w jednego i ten jest jakiś większy. Fuck. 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 Dobra, chodźcie tu, szmatki. Cia, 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 cia. To są dwarfy. O, o. Cia, cia, ała. Ło, ty jak mnie naskoczył. O! No! Idź, idź, idź. Quit, quit the game, quit the game. What the fuck? Co to? Myślałem, że mnie nie, to, nie topesz. Bije i mam mało hapsa. Gińcie, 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 giń. A! Fuck.
On odbija moje strzały. O ty szmato. O, gin, gin. Things. A! Nie macie. O lol, oni biją szkieleta, to w tym czasie ja im spawner. What the? O ty! O ty! Jaki tu hooker? W ogóle, ja to chcę! Dajcie mi to! O kurde. Ja pierdzielę, no murzynie! Nie daj mi, dasz mi się nacieszyć, czy nie? Jakiś mam longbow. O, nie wiem, po co on służy. O, w ogóle jest na cały ekran! Czemu? E. A! Nie macie. I muszę zjeść żarcie, bo zaraz umrę. Dawajcie! Na Spartasa. Seriously. To mi nic nie dało, rozumiecie? To mi nic nie dało. A sprawdźmy ten miecz. Hmm. Ciekawe, jak on się nada. I zjem złotą marchewkę, o ile mogę. Mogę. Ona już żareła dodaje. Dobrze. Sprawdźmy mój nowy miecz, który jest dziwny. Ale dobra. O nie. Nie, nie, proszę, tylko nie to. What the? Potkę mi rzucił. Ale na co? Oddychanie pod wodą. Aha, on mi chyba pomógł, ale nie wiem. Nie wiem. I mam fajny miecz. Nie! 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 I w tym czasie, jak ich odrzuca, to mogę niszczyć spawnery. Nawet fajne, ale ten krekonite jest lepszy. Ale tamten możemy... Fuck, no kurde, gincie, małe głupki. Kupy! Aaaa! Giń, giń, giń. A, a, a. No giń żeś w końcu, dziecku. Dziecko. Boże, dziecku. Spoko. Tutaj. Tutaj mamy też spawnery. Lol, on mnie nie widzi. Mm, cześć. Aaaa, nie spodziewałeś się. Lol. Chleb. Chleb. Mam chleb. Mam dużo chleba. Mam dużo chleba. Mam dużo chleba i dużo dwarfów, które mnie chcą zabić. Hej, szmatko, chodź tu, szmatko, zabiję cię tutaj dziś, zabiję cię tutaj dziś i ty powinieneś zniknąć mi dziś. Dobra, nie, wolę na easy, easy jest lepsze. Bo tych nowy nie zadałem tak dużo H P!
Ja nagrywam prawie dwadzieścia minut, to jest nie do pojęcia. Kiedy będzie... W ogóle skąd ja będę wziął, wytrzasnę czas, żeby to w ogóle wszystko... A, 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 fuck, fuck, what the fuck, co mi się, co, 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 nie widziałem przez chwilę nic, ale dobra. Yy, I chyba coś tak myślę, że jakiś tutaj trwał. Dajcie mi skrzynki! Ja chcę te latające. On się boi trochę tej lawy. Dobra, myślę, że tutaj nie ma co zwiedzać już, ale chyba myślę, że na końcu coś będzie fajnego. Jakiś bosik czy coś. Dobra. Wracamy na górę. I oblukajmy jeszcze tą, tamtą, albo nie. Nie, nie. Będziemy się to za długo wrócić. Yy, wróćmy tam na górę. I coś dziwnego mi się tak dzieje, jak skaczę, ale dobra. No, dziewięć... Teraz będzie, za chwilę będzie dwadzieścia minut. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I już jest dwadzieścia minut. Dobra. Myślę, że ja się z wami będę już powolutku żegnać, bo to jest już dwadzieścia minut nagrywania i to jest bardzo dużo dla mnie. Dla mnie, tak, dużo dla mnie, bo ja nie mam dużo czasu, żeby to wygrywać. Także e, do zobaczenia w następnym odcinku, czyli czwartym. I będę po, na czwartym odcinku będę planował, jak w ogóle założyć, znaczy nie założyć, tylko będę, będę na, na pewno w tym, od tych, od tych odcinków zmienię, ja zmienię pisownię tych let's playów i w ogóle. I z, na, będę musiał nazwać tą serię, nie wiem, będzie Minecraft na, nie, będzie Minecraft na Hexxicie, tak, nie, będzie Minecraft na modach po prostu. Na modach, będzie Minecraft na modach, będzie Minecraft na modach. Tup, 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 tup. Boże, za dużo M T A San Andreas w ogóle. Tak się zastanawiam, czy nie nagrać też M T A San Andreas. Tylko że Action coś mi nie chce współpracować. Tak coś widzę. Ale jest dużo surowców tu. Jezus Mariusz. Dobra, ja się żegnam z wami. Y, tutaj był trochę Kocio i ja. Znaczy, no ja byłem. I byliśmy na wulkanie. Myślę, że spotkamy się w kolejnym odcinku. Czwartym już z kolei. No to żegnam się z wami tutaj. Ja się zabąkuję. Dobra, żegnam się z wami. Tutaj byłem ja i trochę Kocio. Siemaneczko, do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft. Na razie.